Witajcie moi drodzy. Dawno mnie nie było. Kanał przejdzie w pewną transformację, ale transformacja to złe słowo. Być może przejdzie po prostu w coś, czy nie przejdzie, ale będą rzeczy inne też pokazywane. Nie tylko problem obniżonego testosteronu jako takiego, natomiast zostaną dodane tutaj inne aspekty psychologiczne. Chodzi o taką sprawę, że u mnie te problemy z wydzielaniem testosteronu były od młodości, natomiast nie są one jakby jedyną przyczyną moich problemów ogólnie z samym sobą. Czyli to, że mamy niski testosteron, mamy te objawy dokładnie związane z niskim testosteronem, ale nie są to jedyny, jedyne przyczyny tego stanu. Oczywiście wahania stężeń w poziomie testosteronu wpływają na nastrój, możemy być nawet płaczliwi, możemy czuć się jak pipy, być płaczliwi, nadmiernie wrażliwi bądź lękowi. Natomiast i rzeczywiście to wpływa na stan psychiczny, natomiast uważam, że u mnie jest coś więcej i nie tylko ja tak uważam, ale też i, i, i lekarze czy psycholog. I dlatego chciałem się zająć również aspektem zaburzonej osobowości, ponieważ wiele z, wielu z Was zapewne ma je lub takie rzeczy jak nerwica, nerwica lękowa, które mogą być po części też objawem zaburzeń osobowości, czy są schorzenia nawet, które <clears throat> się mieszają. Ale głównie na swoim przykładzie będę chciał omówić tutaj z mojego punktu widzenia moje zaburzenia osobowości. Myślę, że one się, jest to pewnie kontrowersyjne dla Was niektórych, ale to jest coś takiego, że przez całe życie praktycznie szukamy siebie, siebie i mamy mglisty obraz siebie czy rzeczywistości i to jest bardzo ciekawe też, bo to jest tak, że jednego w jednej chwili możemy być tak, mieć tak wyczuloną wrażliwość, że wiemy, co kto odczytujemy z wyprzedzeniem, czy nie tyle z wyprzedzeniem, co dokładnie czytamy emocje drugiej osoby. To jest tak, jakby była taka, nie wiem, wysoka empatia, a z drugiej strony nie potrafimy odpowiedzieć na nie, A jeszcze patrząc z innej strony, może być tak, że z jednej strony miałem taki etap w życiu, że to wszystko zauważałem tak mocno, czyli już wiedziałem, co ktoś pomyślał po emocjach twarzy, czy on będzie negatywnie, czy pozytywnie ustosunkowany, czy, czy, czy w ogóle. Do tego dorabiałem teorię. Teorie te, to nie jest tak, że te teorie były złe, złe, bo one mogły być prawdziwe, czy po prostu ja już, już wiedziałem, czy ta osoba się zgodzi, czy nie, czy, czy, czy w ogóle, jak jest nastawiona, bo to się też czuje, ale zmieniło się na przykład to tak po jakimś czasie, że kompletnie yy, byłem wśród ludzi i kompletnie jakby nie umiałem odpowiedzieć na, na ich yy, wczucie, w ich, yy, w relacje ogólnie z nimi. I na przykład już później to w ogóle nie dostrzegałem pewnych rzeczy. Czyli jakby diametralnie dwa różne światy. I, i co najważniejsze, możemy nie być świadomi w ogóle takich rzeczy. Także kanał, myślę, że idzie o krok dalej. Pewne rzeczy też będą ujawniane. A u mnie pod wpływem pewnych brazylijskich czy meksykańskich ziół, a wiecie, że testowałem tego od cholery i trochę, może nawet przedawkowywałem, kombinowałem z tak dużo z tym układem nerwowym. Jeżeli zioła nie działały, to ja potrafiłem jeszcze je oczyścić, receptory w mózgu, żeby dalej działały. I rzeczywiście miałem taki okres w życiu, zresztą nie tak dawno, że stało mi się tak, że po prostu miałem po tych ziołach odloty i nie mogłem po prostu wrócić do siebie przez kilka dni i w sumie modliłem się o to, żebym nie miał schizofrenii. Że ja już tak jakbym był już z tej, na tym innym świecie, że było zupełnie inaczej. Dwukrotnie coś takiego miałem i się tylko modliłem, żeby ten mój mózg wrócił do siebie. Aczkolwiek rzeczywiście udało mi się. Bardzo miałem problem z skoncentrowaniem się później i zauważyłem generalnie, że na przykład jakbym tracił świadomość, nie wiedziałem, gdzie jestem. Miałem takie sytuacje coraz częściej. Jestem za, zapisany na tomograf komputerowy głowy generalnie. Regularne mam bóle głowy, też muszę sprawdzić od czego, czy przypadkiem nie jest to od nadmiaru teraz cynku, bo jak się bierze coś przez kilka lat, mogła nastąpić zbyt duża kumulacja, ale to też będę musiał zweryfikować. Natomiast sfera psychiczna, czy tego, że ja poszukiwałem siebie, to jest cały czas, czyli tego, co ja chcę w życiu robić.
Dlatego pewne rzeczy będą ujawnione. I to nie jest tak, że yy, należy się od razu bać ziół, bo ja po prostu no, brałem tych substancji dużo różnych w krótkim czasie i na niektóre też w specyficzny sposób reagowałem. Też w życiu nie jestem cały czas taki sam. Ja zauważyłem, że się zmieniam, że moja osobowość niesamowicie się zmienia, a z drugiej strony zachowuję pewną sztywność w tym. Moi drodzy, wkrótce spodziewa- spodziewajcie się mm, czegoś nowego.